Wszystko zostało już namalowane, wszystko zostało już stworzone, ale nie zostało stworzone przez ciebie. Często słyszymy, że to już było, ktoś to już zrobił, nic nowego nie da się wymyśleć. I może to prawda, może wszystkie pomysły już gdzieś istnieją. Ale to nie znaczy, że twoja sztuka nie ma sensu, bo nikt nie stworzy tego tak jak ty. Nikt nie użyje tych kolorów, tych emocji, twojej historii. Artyści nie kradną, artyści interpretują, biorą to, co już istnieje, i nadają temu nowy sens, nowe znaczenie. Twoja sztuka nie musi być nowa dla świata, bo świat nie potrzebuje kolejnego idealnego obrazu. Świat potrzebuje twojej wersji obrazu, twojej wersji, którą ty czujesz, którą chcesz stworzyć. Bo w sztuce jest wolność i to w niej najbardziej kocham. W sztuce możesz tworzyć to, co tylko chcesz, bez ograniczeń. Nieważne, że coś już namalowano, możesz namalować to samo. Zwykle jest tak, że nawet jak coś kopiujemy, to obraz różni się od tej inspiracji. Więc możesz się inspirować i to nie jest kradzież.